Dzień dobry moi drodzy, witam Was ze Stadniny Skarbiec, Kasia Majewska z tej strony. Chciałam Wam pokazać, co się dzieje w drugiej połowie lutego. Ptaszki śpiewają, słońce świeci, jest taki bardzo wiosenny nastrój. Jest bardzo przyjemna pogoda, chociaż jest zimno w nocy, przymrozki. Konie też już czują wiosnę. Sierść oczywiście wypada, zmieniają na letnią. Wygrzewają się na słońcu, no teraz akurat jedzą, ale wierzcie mi, że coraz częściej się wylegują i wygrzewają się na słońcu. Ale chciałam Wam parę słów nagrać na temat mojej książki, która właśnie się ukazała w przedsprzedaży. Za dwa dni będzie już w regularnej sprzedaży. Polecam wszystkim książkę Zanim kupisz hucuła. Najważniejsze pytania. Oczywiście, jeśli już macie hucuła, to też polecam, tym bardziej. Znajdziecie tam trochę ciekawych porad, mam nadzieję, i rozwiązań na pewne nietypowe sytuacje związane z hucułami. Także polecam gorąco moją książkę. Przekażcie informacje innym zainteresowanym. Niekoniecznie muszą to być właściciele hucułów albo ludzie, którzy planują kupno hucuła. W książce jest oczywiście sporo porad, które dotyczą ogólnie koni. Mimo wszystko jednak hucuł to koń. <laughs> I to doskonały. Także polecam. To tyle ze skarbca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Tutaj macie mocarza, który już skończył miesiąc. Ma się świetnie. Dużo radości tu nam przysparza. Jest bardzo brykającym ogierkiem. A tutaj przygoda, klaczka, starsza od niego o tydzień. O tak się zachowują zdrowe maluchy huculskie właśnie. Naprawdę dużo radości dają.